Dzień dobry, dzień dobry. Kochani widzowie, jesteśmy na wakacjach w Portugalii i w drodze na owoce morza do fajnej knajpki. Po drodze spotkaliśmy samochód, który pierwszy raz zobaczyłem na własne oczy. I słuchajcie, jest to samochód, który zawsze mi się podobał. W dzieciństwie, jak byłem małym chłopcem, przeglądałem zawsze e, taką książkę, którą po- posiadał mój tata. I ten samochód dzisiaj zobaczyłem na własne oczy. Tak więc zobaczcie, co się wydarzyło. Słuchajcie, coś niesamowitego. E, Stoi samochód, który był kiedyś moim marzeniem, a mianowicie jest to Matra Simca. Zobaczcie sobie, jaki piękny samochód. To jest niesamowite. Niesamowite. Matra Simca, słuchajcie, na własne oczy widzę ten samochód. Zobaczcie sobie. On jest trzyosobowy. Zobaczcie sobie, jest nawet otwarty. To jest niesamowite. Nie chcę za bardzo tutaj wchodzić, ale no, jestem aż podniecony, słuchajcie. Niesamowite. Matra Simca. Takie coś można spotkać w Portugalii. Jak byłem dzieckiem, to było moje marzenie. Zawsze chciałem mieć taki samochód. I słuchajcie, przynajmniej raz w życiu widzę ten samochód na własne oczy. Niesamowite. Piękna bryka. <laughs> Very good. <laughs> Marika, przyjdziesz na chwilę? <laughs> No niesamowite. English?
It's English. We don't understand.
Ah, no, okay. Okay, beautiful.
Beautiful car. He saw your car and it's and he liked it very much. That's why he uh, recorded.
Okay. Yeah,
Very, very good.
it's uh, Reliquia.
<laughs> Religia.
Yeah.
<laughs> Super, piękny.
So yeah, is next uh, the restore.
From uh, Poland.
Is no restore. Is uh, original.
Original.
Yeah.
Okay.
So the the short problem and the
Okay.
Hadi A D N.
Open door. Uh,
Yeah, yeah, yeah.
yeah. Okay. I, a, okej.
Jak to chyba klikasz?
Tak się otwiera.
Yeah, yeah.
Słuchajcie, niesamowite. <laughs> Sit down? Sit down?
Yes.
Okej. Słuchajcie, jestem normalnie podniecony. No to jest niesamowite. Taki samochód, no. Zobaczcie w środku, jak to wygląda. No kurna, niesamowite. Yeah. Very, very good.
Piękny samochód. Thank you! <laughs> Niesamowite, słuchajcie. Taki samochód spotkałem. Moje marzenie.
It's door and gear and engine.
O, engine, engine, yeah.
Yeah.
Very good.
Is
Uh, please, uh, engine uh, start.
is one. Yeah, que é que depois de trabalhar? one hundred percent uh, O M original.
Okay. Original.
Okay.
Very, very nice.
Is the uh, free um, uh, uh, people in the yeah
Uh-huh. Ah, free people.
Three people, yeah.
yeah yeah.
To... Wow.
We saw a lot of cars, but not this one.
Is the open the the door, the front.
The front, okay.
Yeah. It's
Okay. Dobra, spryskiwacz, hamulec, koło zapasowe, słuchajcie, wszystko jest. Tak jak, takie rzeczy tylko w Portugalii.
the to view the car and stop it.
No i tak jak widzieliście, samochód w pięknym kolorze, auto bez żadnej renowacji, w, praktycznie cały w oryginale. Miał jakieś tam uszkodzenia, no ale to wiadomo. I taki samochód można spotkać w Portugalii. Słuchajcie, jest to samochód y, Matra Simca Bagheera, chyba tak to się czyta, trudno jest mi nawet powiedzieć. W każdym razie Matra produkowała trzy wersje y, Matry i to była ta środkowa, czyli produkowana od siedemdziesiątego trzeciego do osiemdziesiątego roku.
czterdzieści
Ja taki samochód znałem tylko z rysunków, z książki technicznej, którą posiadał mój tata. Mój tata miał fioła od zawsze na punkcie motoryzacji i miał różnego rodzaju książki. I to była taka książka, w której były samochody z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Tam były różne rozwiązania i ja zawsze otwierałem, słuchajcie, tą książkę na zakładce Simca Matra. No i słuchajcie, w każdym razie zawsze zatrzymywałem się na Na tej stronie i podziwiałem ten samochód i zawsze chciałem go mieć, ale nigdy nie widziałem go na żywe oczy. Po prostu. I teraz będąc w Portugalii ten samochód zobaczyłem. Powiem Wam, że też właściciel był przesympatyczny. Yy, pokazał mi, tak jak widzieliście, pokazał mi, yy, gdzie jest silnik, yy, jaki ma bagażnik, z przodu, gdzie się znajduje koło. Ten samochód w ogóle jest w, e, oryginalnie trzyosobowy, czyli trzy osoby siadają z przodu i można sobie po, e, podróżować. Teraz trochę takich e, technicznych rzeczy. Pozwoliłem sobie skorzystać z wujka Google. Tak więc słuchajcie, na Wikipedii Matra Bagheera, trzymiejscowy samochód sportowy produkowany przez francuską firmę Matra w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Słuchajcie, tak jak już wspomniałem, Matra była produkowana w trzech wersjach. Poprzednikiem Bagheery była Matra pięćset trzydzieści, następcą Matra Murena. Mnie osobiście zawsze się podobała Bagheera, dlatego że ona ma taki charakter sportowy. Jak oglądałem książkę mojego taty, to zawsze po prostu się tym wszystkim zachwycałem. Same, samochód został opracowany w firmie Matra we współpracy z koncernem Chrysler France, zajmującym się sprzedażą samochodów Matra, do którego należała między innymi firma Simca. Dlatego sprzedawany był także pod nazwą Matra Simca Bagheera. Taka nazwa samochodu pochodziła od imienia Czarnej Pantery z, ksiągi, z książki Księga Dżungli. Słuchajcie, cała Matra miała szkielet y, stalowy, a pokryta była po prostu tworzywem sztucznym, tak żeby po prostu ten samochód był bardzo lekki. Samochód posiadał silnik o pojemności tysiąc trzysta bądź tysiąc czterysta centymetrów sześciennych. Był montowany poprzecznie za kierowcą, czyli po środku samochodu, napęd na tylne koła, także samochód naprawdę bardzo dobrze się prowadził. Słuchajcie, no do szczegółów zachęcam po prostu do wujka Google, także tam się możecie wszystkiego więcej dowiedzieć. W każdym razie ja po prostu ten samochód znam z książki, z rysunku i jakichś tam danych technicznych, które jako dziecko nie bardzo e, wiedziałem, o co chodzi. Mnie po, po prostu samochód się podobał. E, co jeszcze znalazłem? Słuchajcie, znalazłem, że jest to francuskie Lamborghini dla przeciętnego Kowalskiego. A dlaczego? Ponieważ wszedłem zobaczyć, jakie są ceny tych samochodów. Yy, tutaj jest dwanaście tysięcy osiemset euro, słuchajcie, kurczę, no niezła cena, piętnaście tysięcy euro, dwanaście tysięcy euro, czternaście tysięcy euro, osiem i pół tysiąca euro, szesnaście pięćset.
Kurczę, no jestem w ogóle zaskoczony. Myślałem, że ten samochód jest dużo droższy. Yy, nigdy nie spotkałem takiego samochodu na własne oczy. Yy, bardzo się cieszę z tego powodu, że to się udało. Co jeszcze znalazłem? Słuchajcie, znalazłem jeszcze coś takiego na YouTubie. No to jest francuskie Lamborghini dla przeciętnego Kowalskiego. Widziałem też, że na Facebooku w Polsce był taki samochód do sprzedania, chyba za czterdzieści cztery tysiące złotych. Szczerze myślałem, że te samochody są droższe, ale z tego, co się dowiedziałem, to ten szkielet stalowy bardzo rdzewiał. Dlatego ten pojazd, który dzisiaj widzieliśmy tutaj w Portugalii, był w takim stanie, no bo tutaj nie, nie ma soli, nie ma śniegu, jest cały czas ciepło, no może jest trochę czasem wilgotno, ale w każdym razie w takich warunkach samochód mógł na pewno dłużej przetrwać niż w, we Francji, czy tam w Niemczech, czy w Polsce. Ale znalazłem jeszcze coś takiego, słuchajcie, że porównuje się też ten samochód do, do B M W M jeden, o proszę bardzo, i do De Tomaso Pantera Classic. Kurde, słuchajcie, no rzeczywiście te samochody są podobne i, i widać tutaj taki sznyt włoski, że tak powiem. E, aczkolwiek tak właśnie tutaj, jeśli chodzi o Matrę Simkę, no to produkowana była w, we Francji i gdzieś tam ktoś jakieś palce maczał. W każdym razie te samochody były produkowane w podobnym czasie, więc jest podobny styl i podobne zapotrzebowanie. Słuchajcie, tak jeszcze na koniec. Chcę bardzo podziękować właścicielowi pojazdu, że yy, pozwolił nam samochód zobaczyć, dotknąć, jeszcze go nam odpalił. W każdym razie on był bardzo szczęśliwy, że się tym samochodem zainteresowałem i że w, w ogóle wiem, co to jest za pojazd. E, mój angielski jest bardzo słaby, tak więc Marika mi tam pomogła i panu wytłumaczyła, że to jest samochód, który w dzieciństwie zawsze mi się podobał i jestem bardzo szczęśliwy, że ten samochód zobaczyłem. Tym akcentem kończę odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. No i tyle. Zapraszam do kolejnych. Wszystkiego dobrego. Cześć.